Dzień dobry, nazywam się Magda Kuczma i z radością witam się z Wami ponownie. Niespełna tydzień temu mieliśmy przyjemność gościć Was podczas webinaru poświęconego podstawom prawidłowego żywienia psów i kotów, zorganizowanego z Pupil Instytutem Żywienia Zwierząt. Webinar prowadziła pani doktor inżynier Olga Lasek. Zadawaliście dużo pytań, co oczywiście bardzo nas cieszy. Na część z nich pani doktor odpowiedziała, a te, na które czasu zabrakło, obiecaliśmy omówić w nagranym dla Was dodatkowo materiale. Przygotowaliśmy obiecany materiał, podzieliliśmy go na odcinki i nazwaliśmy Pytania i odpowiedzi z cyklu Zdrowie pupila zaczyna się w misce. Dziś zobaczycie pierwszy z nich, za tydzień kolejny odcinek i przez następnych 6 tygodni będziemy się spotykać ponownie. Zachęcamy Was do aktywności, zadawajcie kolejne pytania do naszego eksperta, wpisując je w komentarzach, a my z pewnością odpowiemy na nie w formie krótkiego materiału filmowego. A więc uwaga, sezon pierwszy, odcinek pierwszy, zapraszamy. Ja już czytać imion nie będę, ale myślę, że wszyscy się odnajdą w tych pytaniach. Pierwsze pytanie, jakie są najczęstsze dietozależne choroby u psów?
Okej, jak zaczynałam przygodę z żywieniem psów i kotów, dość ściśle współpracowałam też z weterynarzami. Jeden z nich zawsze powtarzał, że w żywieniu zwierząt małych właściwie żywienie odgrywa ogromną rolę, bo nieprawidłowym żywieniem możemy doprowadzić do bardzo licznych chorób, a druga połowa to choroby, które wymagają specjalistycznego żywienia, czyli właśnie tej diety. Ja myślę, że do takich bardzo ważnych schorzeń, które właściwie możemy wręcz wyleczyć odpowiednim sposobem żywienia, będzie otyłość, alergia i nietolerancja pokarmowa, czyli tutaj jedynie tylko odpowiednim postępowaniem żywieniowym możemy wpłynąć na tą jednostkę chorobową. Ale oczywiście występuje szereg chorób, które wymagają podejścia. To podejście jest inne niż żywienie takie bytowe zwierząt. Na pewno wszelkiego rodzaju choroby układu pokarmowego, które mają na celu albo odciążenie tego układu, czyli czy w biegunkach, w zaparciach, tak, my odpowiednim rodzajem pokarmu możemy te dolegliwości zminimalizować bądź wyeliminować. Na pewno narządy, które ściśle współpracują z układem pokarmowym, wątroba, trzustka, tak, od których bardzo mocno zależy poziom trawienia, też wymagają specjalistycznego podejścia.
Również choroby nerek, choroby układu krążeniowego, choroby układu nerwowego, układu kostnego. Także moglibyśmy tutaj praktycznie wymienić wszystkie możliwe narządy i funkcje organizmu, które zależą od żywienia i którymi musimy też wpływać, bo niejednokrotnie przy problemach na przykład nerek, samym leczeniem bez odpowiedniego postępowania dietetycznego trudno będzie nam uzyskać ten pożądany efekt. No, kolejna grupa też zaburzeń metabolicznych, takich jak cukrzyca, hiperlipidemia, również od poziomu cukru czy też tłuszczu podanego w diecie będzie zależało skuteczność leczenia. Także myślę, że tutaj to leczenie z żywieniem bardzo mocno i ściśle jest powiązane.
Moja chihuahua, samica 7 miesięcy, kilo 300, właśnie przebyła ostre zapalenie trzustki. Jest teraz na mokrej karmie weterynaryjnej. Kiedy mogę urozmaicić jej dietę owocami i warzywami? Jakie smaczki wybierać, aby w przyszłości nie doszło do nawrotu choroby?
Tak, no bardzo takie szczegółowe pytanie, ale myślę, że szybko w dwóch zdaniach postaram się tutaj podpowiedzieć. Po pierwsze, w tym szczególnym zapaleniu trzustki, tej szczególnej chorobie, dieta jest absolutnie bardzo ważnym elementem leczenia tej choroby i absolutnie należy podawać tylko ten pokarm, który został zalecony przez weterynarza, nie podawać żadnych smaczków, ani również tych zdrowych warzyw, owoców, zwłaszcza surowych, które mogą dodatkowo obciążyć trzustkę, ponieważ zawierają włókno pokarmowe, które tutaj będzie, że tak powiem, pobudzało tą trzustkę do trawienia, ten pokarm będzie też trudniej strawny. Więc absolutnie w tym etapie leczenia nie wolno nic stosować. Jeśli chodzi o smaczki w późniejszym czasie, kiedy ten stan zapalny minie, to trzeba bardzo uważać, wybierać te, które będą na pewno źródłem wartościowych składników pokarmowych, które będą zawierały mało cukru, mało tłuszczu, a więc wybierać przekąski takie specjalne, przygotowane też mogą być takie dietetyczne, które wspomogą dodatkowo pracę tego organu.
Mam pytanie o najlepszy sposób żywienia psa z szerokim gardłem. Ponieważ nasz pies ma mistenię i jednym z objawów jest szerokie gardło. Musi jeść w pozycji pionowej, w swoim krzesełku i później odczekać pewien czas, by wszystko z gardła przeniosło się do żołądka. Nie może miska z wodą leżeć na ziemi. Chciałabym się dowiedzieć, jak według Pani najlepiej ją karmić, jak godzinowo dzielić posiłek oraz napajać co ile godzin i w jakiej ilości. To jest sterylizowana suczka 26 kg.
Tak, pytanie jest bardzo szczegółowe. Natomiast wydaje mi się, że nawet gdybyśmy mieli godzinę, czy nawet 2 godziny czasu na to, aby odpowiadać na te pytania, to nie byłabym w stanie Pani jednoznacznej takiej instrukcji przekazać. Dlaczego? Dlatego, że wymaga to po pierwsze przeprowadzenia szczegółowego wywiadu żywieniowego, a następnie ustalenie szczegółowego planu żywienia, tak? Czyli właśnie rozpisania, co ile podawać posiłek. Na pewno uważam, że powinno się podawać często małe posiłki, po to, żeby odciążyć ten przewód pokarmowy, tak, żeby naraz nie musiał organizm strawić wszystkiego. No, ta odpowiednia pozycja, czyli odpowiednia wysokość miski. Wydaje mi się, że to pytanie, jeśli tutaj są jakieś problemy i czuje Pani, że robi coś, co mogłoby szkodzić psu, proponuję zgłosić się do jakiegoś specjalisty, do dietetyka, który pomoże Pani zarówno też wybrać odpowiedni sposób żywienia karmą, tak, wybrać karmę, ustalić, ile tej karmy na jeden posiłek. Natomiast na pewno takiej szczegółowej instrukcji nie będę w stanie tutaj udzielić podczas tego spotkania, bo za mało jednak informacji, aby tutaj to szczegółowo omówić.
Dziękujemy, że kolejny raz mogliśmy Was gościć. Zapraszamy już za tydzień na następny odcinek z cyklu Zdrowie pupila zaczyna się w misce. Zadawajcie pytania w komentarzach, oglądajcie, lajkujcie, bądźcie z nami. Do zobaczenia.